Jadalny Kraków Talks to cykl rozmów wokół tematów żywienia. Dzisiejsze spotkanie dotyczy tego, jak założyć kooperatywę spożywczą, jak możemy skrócić łańcuchy dostaw, w jaki sposób możemy jeść zdrowo i lokalnie. O tym powiedzą dziewczyny z kooperatywy Dobrze oraz Ewa Kopczyńska z kooperatywy Wawelskiej, naszej krakowskiej. No i zachęcam wszystkich do śledzenia tego, to nagranie również pojawi się na YouTubie. Jest to spotkanie, o którym szczerze powiem marzyłam, bo potrzebujemy takich kooperatyw, takich inicjatyw w Krakowie na pewno więcej. No i mam nadzieję, że dzisiaj pojawią się chętni, aby taką kooperatywę założyć.
Kooperatywy to są grupy osób przede wszystkim i tak chciałabym, żebyśmy o tym myśleli. To nie są miejsca, to nie są instytucje, to są osoby, które organizują się w taki sposób, aby w sposób właściwie dla danej grupy odpowiedni, według ich własnych zasad, by zamawiać, dostarczać, odbierać żywność prosto od rolników, od małych producentów. To często jest na przykład współpraca z rolnikami, którzy nigdy wcześniej nigdzie nie dostarczali, którzy szukają rynku zbytu, więc to jest bardziej taka właśnie praca u samych podstaw. Prowadzimy w Warszawie dwa sklepy i w tym momencie, właściwie jesteśmy jedyną w Polsce na ten moment nadal i niestety kooperatywą, która ma sklepy stacjonarne, do których mogą przychodzić nie tylko osoby, które są członkami naszej spółdzielni, bo jako spółdzielnia działamy, ale też osoby z zewnątrz. No i tak już mamy taką swoją stałą grupę odbiorców, swoją stałą grupę dostawców, więc u nas to działa już na poziomie dosyć zaawansowanym i dlatego chcielibyśmy, żeby to się coraz bardziej popularyzowało.